Mogę ja?
Idź w prawo.
Czy ty? No dobra, teraz ty grasz.
Małpko, oni są wszędzie. Nie idź dalej. Zawracaj. Zginiemy przez ciebie.
No i dobrze. I tak cię nigdy nie lubiłem. I siebie też nie lubię.
A! Kurde! A! A!
O ja!
No, dawaj mi to.
O! O! I to było dobre.
Ale jak koło sejwa? To się sprzecza z wszystkimi prawami logiki. To znaczy, że
W pułapce.
jesteśmy wszędzie niebezpieczni. Tak, jesteśmy.
Wszędzie niebezpieczni. Wszędzie jesteśmy w niebezpieczeństwie. Jesteśmy wszędzie niebezpieczni. Brawo.
To ja mam pomysł.
Weź ze sobą skrzynkę.
Cicho, bo...
Dobra. Zaczyna się robić naprawdę ciekawie. To już jest sama końcówka gry. Zapewne. Uuu, on ma sikierę. On jest niebezpiecznym człowiekiem. No idź, chociaż, albo idź za nim.
No wiem, kurka, rurka.
Kurka worka, tak. Nie patrz się na niego, nie patrz się na jego tyłek. On nie lubi, jak ktoś się patrzy. On się wstydzi. Ale nie ma ubrań. Tak jak Lewus. Nieważne.
Nauczyłem się z drogi, którą on chodzi.
Beczki ci nic nie dadzą. A mogłeś iść po prostu.
Czekaj.
Tam. Do tamtych drzwi. A nie się z nim bawisz. On jest tam po lewej, a nie.
Pójdę, jak zobaczysz, że on tu jest.
Gdzie on jest? Kurde. Emocje są, nie powiem.
Emocje sięgają zenitu.
<laughs> Tak.
Mam nadzieję, że tak samo będzie z wyświetleniami pod tym filmem. No idź. No idź. On, nie wiem.
Nie. On tu był teraz?
Nie. On się na coś zapatrzył. Weź, zahałasuj tam gdzieś, żeby tam poszedł.
Nie.
No idź. Obojętnie gdzie pójdziesz, będzie źle. On jest tu. No idź.
Czekaj.
Idź tu.
I on teraz w tą stronę.
Nie idź tu.
Nie, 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 ja wiem.
No idź tam.
Z tej strony on nie przyjdzie. Cicho, ja to przyszedłem, to teraz... I uważam, że tamto hasło było w zupełności zbędne. To była tylko minigra.
No właśnie. To był tylko taki dodatek. Kolekcjonerski.
Dodatek w cenie oczywiście.
O tak, no oczywiście. Lepsza gra w gorszej grze.
Nie wiem.
Przełącznik, strażnik. Oni nas widzą.
Jak widzę.
Szybko, tam z tyłu jest przełącznik. Tylko ostrożnie.
Gdzie?
Ja bym mu nie ufał. A tu? Nie, wydawało mi się. O! <laughs>
Proszę. Proszę, ja ciebie! A, ja się boję!
A tamto czerwone to nie był przełącznik?
Nie, tam był.
Weź tam.
A zaraz tu od nowa przyjdę, luz.
No nie no, znowu będziesz się pół godziny tam stał. Zrób to z biegu. Z buta. Już.
Sekundę.
No po co?
Nie chcę tracić życia, o to chodzi. Mamy mało apteczek. Dobra. Jesteśmy dalej, mieliśmy problem techniczny.
Idź tam, nie.
Nie.
Nie teraz. Teraz nie.
Się wróci.
Ja bym to zrobił raz, dwa, a ty tam się guzdrzesz. Za dużo w dotę grasz.
Wszystkie moje ruchy są przemyślane.
<laughs> Tak, jasne. Dobra, idź. Niepotrzebnie żeś się przestraszył. Przełączył z powrotem.
Tak?
Gnój. Pewnie tak.
Idź tam sobie. No idź, bo on tutaj przyjdzie.
Przełączył. No bez jaj.
No nie możesz mu zasygnalizować, że przyłączyły. Wow. On niech cię goni. Nie goni cię. Nie, przełączył. Frajer.
A! O kurde!
O! Nic nie widziałeś. <laughs> No nie. Mogę ja? Trzeba coś z nim zrobić. O. Jest! Brawo, Nafa. Tu musi być substancja 65.
Tu jest kamera. Czekaj, tu o to chodzi.
O nie. Już po tobie. Nie żyjesz.
Nie, to znaczy...
Koniec. O alarmie. Zabiją cię. Zniszczą. Rozszarpią na strzępy. O głupku. Teraz biegnij. Pod kamerę. No nie umiesz. Za mało w Splinter Cella grałem. <laughs> A za dużo w Dotę.
Czy...
No. Tu właśnie. Tu masz przełącznik.
Słuchaj, zaczekaj chwilę. Może niewłaściwie rozpoczęliśmy naszą znajomość. Nie musisz tego robić.
Jasne, że muszę.
Zostańmy przyjaciółmi.
Tak, jasne.
Nie chcę umierać, małpko.
Zamknij się.
Czekaj sekundę.
Miał fajne dowcipy, ale nie podoba mi się, że nazywa mnie małpką. Tam po lewej. To. A. To ty? Czy Bemol?
To bemol. Mam.
No chodź.
Chyba tam, co? Skąd to?
Stąd.
A tak w ogóle to gdzie mam iść?
Tutaj.
A to jest jeszcze jedno.
To jest szafa.
Co to jest?
Zasłoń się szafą. <laughs> Wątpię, żeby zadziałało. Zostaw tę szafę. Dwa przełączniki.
Tak?
No chyba tylko, no. Do tyłu.
Idź tam. Nie. Trzeba iść znowu do tych drzwi. Nie wiem, gdzie one są, bo nie patrzyłem. No nie, serio. Tuż przed drzwiami. No, <laughs> serio. Serio. Pamiętasz już, gdzie są rozłożone?
Tam.
I do drzwi.
A i B.
Uważaj. Teraz.
No po prostu chłopak ma zero wyobraźni.
Jaki chłopak?
Ty.
Ja nie mam wyobraźni. Śmieszne.
Zaczekaj. Zaczekaj, ostrożnie. Coś jest nie tak.
Biegnij. Zapisz. Ta jasne. Z potworem za tobą. Serio?
Nie no, dobra, czekaj.
Serio? <laughs> Ten krzyk, on po prostu przeraża.
Mój?
Tak jak wcale pojawienie się tego stwora nie przeraża, to twój krzyk owszem.
A coś taki tak... Nie. Nie no, dobra. Weźcie mnie zabijcie jeszcze raz.
I coś się stało.
Zjebaliśmy.
Ale czarny ekran był, a nie ten. Może? Nie zjebaliśmy, dobrze. Widzisz? Zostań. Nie. Myślałem, że coś się stanie.
Niepotrzebnie sksajwowałem.
Dobrze. Czekaj, ich się da załatwić.
Nie da się.
Daj.
Jak niszczą światło, to koniec. Nie. To jest do wczytania wcześniejszego save'u.
Tu był autosave.
Był autosave, ale auto się nie da wczytywać. G.
Czekaj, ja jeszcze. Spokojnie, na spokojnie.
Czekaj, daj mi ostatni raz. Ty sobie będziesz próbować ile razy chciał.
Ja zrobię, ja ostatnie. Czekaj.
Musisz biegnąć, zamknąć drzwi i jeszcze zostawić. G. No idź tam bardziej. Schowaj się.
Się tu schowam. Nie no, <laughs> nie znajdą mnie tu nigdy.
Nie dasz rady zamknąć drzwi. Idź do komputera. Tak. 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 Tak.
Dosłowne. No tak. Serio?
No kurde.
Uda ci się. Ło!
No i to jest dobre.
No. Udało się. No i piąteczkę.
I zapis. Ale nie, no to właściwie jest zbugowane. A że nie.
Martwi pracownicy to mało wydajni pracownicy. Noś okulary ochronne, gdy masz do czynienia z niebezpiecznymi materiałami, a kapsułkę z cyjankiem trzymaj w bezpiecznej odległości od przydzielonej przez archaik aspiryny.
Dobra. Trzeba tu zrobić coś z tym. To jest substancja 65. Masz ją w tym pojemniku.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Mogę ja? Ja kiedyś wygrałem z tego automatu.
O, mam.
No coś ty. Pluszaka wygrałem kiedyś.
Co? Piłkarza?
Pluszaka wygrałem kiedyś. W tym automacie.
Czekaj sekundę.
Taki automat. No ja chcę!
No czekaj.
No ja chcę się pobawić. No jeszcze nie. No. No głupi jest.
Dobra, baw się.
No teraz to dzięki.
Nie teraz. Jeszcze do przodu trzeba dać. A teraz to musisz gdzieś przenieść. Chyba tam, co? I serio pluszaka dostajesz czegoś takiego?
No?
Kurde, i nie możliwe.
Wygrałem.
Ja tyle razy próbowałem.
No serio, wygrałem kiedyś.
To fartem chyba. Dobra, daj trochę w lewo. No kurde.
No co jest?
No do przodu jeszcze.
No podnieś. No zepsułeś. No i byś już przegrał całe życie. Cały swój szmal. Niżej. Jakie to chora grafika.
Jakoś gorsza jest chyba niż ten. Gorzej jest dopracowane niż w Przebudzeniu. Cały czas mam takie wrażenie. Jest dobrze nad tym?
Dobrze.
Czy jeszcze?
Jest ta gra bardziej urozmaicona.
No i co?
Daj na chwilę. Daj, daj, daj. Mogę ja teraz? Mogę.
No powinien mi wziąć to.
Nie, źle zrobiłem.
Co źle zrobiłem?
Daj na chwilę.
No dobra, proszę.
Sprawdzę.
Jeszcze trochę? Wątpię. A, że to trzeba podnieść? Nie. A weź podnieś tą płytkę, spróbuj. Nie to, tylko płytkę. Nie, raczej się nie da.
To?
Nie, no tą, co...
No wiem, wiem, wiem.
Nie. Raczej się nie da. Serio. Do dołu. Weź do dołu. Maksymalnie. W dół. W dół. Nie w górę, tylko w dół. O, mówię. Powinno ci się stłuc.
No właśnie.
A. Głupi jesteśmy. Dwa razy po prostu kliknąłem.
No kurde. Kurde, serio.
Weź to.
A zrobiłem już, tak?
Zrobiłeś. Inne wejście.
Proszę. Ja mógłbym nauczyć się z tym żyć. Może nie byłoby tak źle.
Pomogę wam, chodź.
Bylibyśmy jak współlokatorzy.
Nie tędy. Inne wejście.
Zmienialibyśmy się przy sterach.
Z zagrożenia weź.
Zastanów się nad tym, co robisz.
Tak. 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 Nie. No właśnie.
Tak!
Kurde.
<laughs> Mówisz prawdę? Nie. <laughs> To tylko taki żart. Nie. Nie. Dosłowne. O serio? A co trzeba zrobić, żeby był? To może na koniec weź co innego, nie wiem.
A chyba wiem co.
Chyba że urojone, no nie wiem.
No właśnie.
Nie. No to weź... Wow.
O kury, kurde, ale się obsrałem.
Oni mogą to przełamać chyba.
A ty słyszałeś też to?
No. Trzeba zrobić, no. No co? No co?
Wyjąć parę rzeczy.
Oni zaraz tu wlezą i zobaczysz. Będzie niemiło. O, artefakt.
Artefakty się przydadzą później.
Co trzeba zrobić, żeby była dogodna sytuacja? Żeby nie było krytyczne.
A!
Tym pokręcić.
Odkręcić to.
Po prostu? Serio?
Ale pierw zapiszmy, dobra?
I teraz powinni <laughs> przełamać tamto. Dobra, weź odkręć. Odkręcaj.
Zniszczenie za 2 minuty.
O, biegnij. Cóż, tam było do zakręcenia.
No właśnie. No właśnie, no.
Ci nic nie da. Masz inny ten. Nie zatruwa cię, tylko parzy.
Tak, zamraża, wiesz?
Zniszczenie za 2 minuty.
Pamiętasz?
Tak, pamiętam.
Nieważne. Kurde, skąd tu się tyle rzeczy wzięło?
No już. Sprawdź stan zdrowia. A, może musisz poczekać. Stan zdrowia sprawdź i weź backscreen. Nie może.
Kurde, save nie działa.
I dobrze. Jakbyś był 2 sekundy przed. Pomyśleli.